Kibice mówią wprost, Czesław Michniewicz zajechał piłkarzy, Czesław Michniewicz zajechał piłkarzy w sensie po prostu treningu, w sensie wydolnościowym. No właśnie, dzisiaj na temat tej szokującej sprawy, no właśnie, czy rzeczywiście rację mają kibice, czy też nie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij grze w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, pierwszy mecz praktycznie na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach, przepraszam, Europy, tutaj Polska zwyciężyła, drugi też, natomiast trzeci Polska przegrała pięć do zera, tak, z tutaj praktycznie z e, Hiszpanią. No i kibice e, szukają tutaj powodów, dlaczego ta polska reprezentacja tak kiepsko wypadła. Oczywiście, no niektórzy mówią, no to był praktycznie świetny mecz, który rozegrała Hiszpania. E, Niektórzy nawet mówią, że to praktycznie był jeden z najlepszych meczów w ogóle w historii reprezentacji młodzieżówki Hiszpanii. A inni kibice mówią wprost, tak, że tutaj Czesław Michniewicz zajechał e, piłkarzy, tak? Oczywiście zajechał w cudzysłowie, to jest z mowy potocznej. Chodzi tak naprawdę o przygotowanie fizyczne, że zbyt były one po prostu intensywne treningi, e, piłkarze odpo- odpowiednio nie odpoczęli. Dlaczego tak naprawdę kibice wnioskują w ten sposób, czy po prostu e, wysuwają takie tezy? Chodzi tak naprawdę o badania tutaj zmęczenia, tak, które przeprowadza właśnie Czesław Michniewicz, tak zwane markery zmęczenia, jak to się mówi tak profesjonalnie. No i te markery zmęczenia z reguły wskaźnik jest do czterystu, tak, i jednostek. Natomiast na przykład w przypadku Żurkowskiego to było aż tysiąc sześćset, tysiąc osiemset, tak. Niektórzy mieli te markery aż do dwóch tysięcy po prostu te wskaźniki, czyli widzimy, że praktycznie ta norma zmęczenia była cztery razy, albo też nawet pięć razy większa, tak. No i stąd tak naprawdę część kibiców uważa, że tutaj Czesław Michniewicz zajechał tak naprawdę tych piłkarzy, że może oni nie byli przygotowani tak naprawdę fizycznie, wydolnościowo, kondycyjnie do tych meczów, że powinni mieć więcej odpoczynku, więcej tak naprawdę tutaj może po prostu odnowy, tak, a nie treningów, żeby rzeczywiście przygotować się do tych meczów. Tutaj warto wspomnieć, że to było aż trzy mecze w przeciągu sześciu dni i też warto wspomnieć o tym, że wielu piłkarzy no, gra w klubach zagranicznych, ale też wielu piłkarzy jest dopiero jakby na początku swojej przygody z klubami zagranicznymi, tak jak na przykład Szymański, tak, który, który zmienił klub, pójdzie do Ligi Rosyjskiej, czy poszedł już do Ligi Rosyjskiej, ale oni byli w tej intensywności ekstraklasy. I teraz na przykład graliśmy z reprezentacją Włoch, a tam piłkarze z reprezentacji Włoch to byli piłkarze, którzy grali w Serie A, grali praktycznie tysiąc meczów, tak, ci piłkarze. No to jest ogromna liczba praktycznie meczów, tak, no każdy, kto widział tutaj mecz Serie A, no to jest zupełnie inny poziom niż Ekstraklasa, zupełnie inna intensywność, drapieżność, waleczność. Wystarczy sobie zobaczyć chociażby mecze A C Milanu, tak, czy z Krzysztofem Piątkiem, to jest zupełnie inny poziom. No właśnie i tutaj kibice upatrują przyczyną, przyczynę po prostu klęski tej reprezentacji, że Czesław Michniewicz w cudzysłowie zajechał praktycznie tą drużynę, że więcej powinno być odnowy biologicznej, odnowy tutaj, żeby piłkarze Odpoczęli rzeczywiście przed tym kolejnym meczem. Może powinny być to lekkie tak naprawdę jednostki treningowe, takie rozruchowe, po to, żeby właśnie ci piłkarze mogli zregenerować siły, tak? Trzeba pamiętać, że są różni tak naprawdę piłkarze, bardzo różni, tak? Na przykład Robert Lewandowski jest takim zawodnikiem, który nie lubi mieć dłuższej przerwy, on lubi grać w takim systemie co trzy dni. Niektórzy piłkarze lubią przystępować na świeżości. Były takie czasy, no ale już o tym lepiej nie wspominać, ale rzeczywiście tak było w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Nie mówię, że o reprezentacji Polski, ale w ogóle o polskich piłkarzach, że byli piłkarze, którzy potrafili balować praktycznie na dzień przed meczem i świetnie się po prostu czuli podczas meczu. E, tak chociaż to, to jest zgubne i mylne tak naprawdę na dłuższą metę, no ale rzeczywiście są tacy po prostu piłkarze. I tutaj rzeczywiście e, pojawia się taki, taka po prostu obawa kibiców, tak, czy Czesław Michniewicz tak naprawdę nie zajechał tych piłkarzy, tak, czy ich nie zajechał, bo naprawdę to byli piłkarze, którzy byli z topowych klubów, no zresztą te wyniki same o sobie mówią, tak, no pokonaliśmy Belgię, pokonaliśmy Włochy, świetnie graliśmy tak naprawdę w defensywie. Mało tego, kibice jako zarzut e, mówią tutaj o samej wypowiedzi Czesława Michniewicza. Znaczy, to nie jest przypadkowy tak naprawdę zarzut ze strony kibiców, ponieważ oni odnoszą się jakby do wypowiedzi tutaj Czesława Michniewicza na kanale Łączy Nas Piłka. Tam oczywiście były te wideoblogi z kadry U dwadzieścia jeden. No i Czesław Michniewicz na jednym treningu, tam był trener bodajże San Marino, rozmawiał z piłkarzami reprezentacji, to było na boisku, no i mówi do nich, że słuchajcie chłopaki, w środę czekają nas zawody lekkoatletyczne, tak? A wtedy właśnie był mecz z Włochami. Chodziło tak naprawdę o to, że będą musieli po prostu bardzo dużo bronić, bardzo dużo biegać. No właśnie, zawody lekkoatletyczne i to jest tam tak naprawdę słowo kluczowe. No też trzeba pamiętać jedną rzecz, tak, że to też jest swego rodzaju sztuka, to też jest swego rodzaju umiejętność odbudowania tak naprawdę swojej dyspozy- dyspozycji, tak? To się mówi restytucja, przy, tak naprawdę, żeby ten poziom pulsu obniżył się na odpowiednim, był na odpowiednim poziomie. To nie tylko po prostu bieganie, ale też odpowiedni tutaj regeneracja już w czasie meczu, w czasie meczu po prostu, czego nie wszyscy na przykład piłkarze, nie wszyscy piłkarze mogą tego to umieć, tak, czy mogą to, to robić. Na przykład ja widzę, że Żurkowski za bardzo się spala w meczach, tak, fajnie, że daje siebie siódme poty, natomiast e, według mnie zbyt dużo go to kosztuje energii, tak, nie wiem, no, ja go nie widzę w ciągu dziewięćdziesięciu minut, tak, nie mam kamery, która jest skupiona tylko na niego, widzimy po prostu podczas obrazu meczu tylko realizator pokazuje tam, gdzie za piłką podąża kamera, natomiast nie widzimy, jak się zachowuje tutaj Żurkowski w czasie meczu, tak, czy odbudowuje swoją pozycję, tak, czy rzeczywiście łapie to tętno, czy potrafi regenerować się już w trakcie meczu, tak. No to nie są jakieś tam kwestie tego, że ma iść na ławkę i siedzieć dziesięć piętnaście minut, tylko kwestia minuty trzech, odpowiedni powrót, powrót na, na pozycję na boisku, odpowiednie ustawienie się tak naprawdę na boisku, a nie tak naprawdę bieganie do przodu i do tyłu tak, żeby rzeczywiście to miało po prostu jakiś skutek. No, stare porzekadło piłkarskie mówi o tym, że lepiej po prostu tutaj mądrze stać niż głupio biegać. Nie mówię, że tak jest w przypadku Żukowskiego, bo tak powiedziałem, nie mam jego po prostu podglądu podczas całego meczu, natomiast rzeczywiście bardzo dużo go kosztują energii te mecze, po nim najlepiej to po prostu widać. I tutaj też warto wspomnieć, że no to są młodzi piłkarze, więc teoretycznie oni powinni być świetnie przygotowani kondycyjnie. Co prawda mówi się, że tam najlepszy wiek to jest tam od dwudziestego szóstego, siódmego roku życia, tak, piłkarza, natomiast do trzydziestego pierwszego, trzydziestego drugiego roku życia, natomiast w tym, w tym wieku no akurat ci piłkarze nie powinni mieć problem, tak, jeśli chodzi o, o przygotowanie fizyczne, przygotow- jeśli chodzi o kondycję fizyczną, bo są, można powiedzieć, że w najlepszym wieku. No właśnie, napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, czy zgadzacie się rzeczywiście z taką teorią kibiców, o czym mówiliście. Przedstawiam tutaj teorię, którą przedstawia część kibiców, to też nie oznacza, że ja muszę się do końca zidentyfikować z tą teorią, tak, bo ja uważam, że to jest i tak bardzo duży sukces, tak, jeśli chodzi o naszą młodzieżówkę, jeśli chodzi o Czesława Michniewicza, ale niewątpliwie widać było po prostu, że w tym meczu z Hiszpanią po prostu piłkarzom brakowało tchu, tak, brakowało, oddychali rękawami, jak to się mówi tak w żargonie piłkarskim. I czy to nie była kwestia tego, że właśnie ci piłkarze byli zajechani? Oczywiście trzeba pamiętać, że no, poziom ekstraklasy jest, tu jest mniejsza intensywność. O tym praktycznie każdy piłkarz mówi, który wyjeżdża z ekstraklasy, że jak się wyjeżdża za granicę, to tam po prostu trenuje się pięć razy, a nawet po prostu sześć razy ciężej niż to miało miejsce w Polsce. Tak bardzo często u nas w Polsce też jeszcze jak jest piłkarz, który jest dobry, wybijający się, no to często trenerzy przymykają na niego oko, tak, trzymają go po prostu, można powiedzieć, tutaj pod parasolem, takim bezpieczeństwa, no bo to jest piłkarz, bo klub na nim zarobi, tak, bo zarobimy na nim, więc no nie może się przemęczać, nie może być po prostu faulowany na treningach i tak dalej, co jest mylne, tak, bo tutaj za granicą nie ma takiego czegoś, piłkarze są sprowadzani w na przykład Serie A z całego świata, na treningu jest taka sama po prostu walka, tak. Zresztą ciekawa tutaj jest sytuacja, tak, jeden z piłkarzy właśnie U dwadzieścia jeden właśnie mówił, że w momencie, kiedy po prostu przyszedł na trening, no to praktycznie oczywiście w takich kwestiach, jeśli chodzi o bieganie, czy na przykład podciąganie się na drążku, no to, nie da, to spokojnie sobie daje radę, natomiast kiedy przyszło na przykład do gierki, czy do gry w dziadka piłkarskiego, no to praktycznie to był inny świat, tak? No trzeba pamiętać, na przykład Bayern Monachium, forma dziadka to jest normalny trening piłkarski, to nie jest kwestia e, takiego rozruchu czy podawania sobie piłeczki, tylko to jest normalny trening piłkarski, to jest na pełnych obrotach. Także pytanie jest tak naprawdę o kondycyjne, przygotowanie kondycyjne po prostu piłkarzy, a może to jest zupełnie nie jest błąd Czesława Michniewicza, a błąd jest po stronie piłkarzy. No pamiętajmy, że to jest inne pokolenie niż to było kiedyś. E, no nie chcę tutaj mówić, o kiedyś to było tak i tak dalej, ale wiadomo, że to jest pokolenie już po prostu ludzi tak naprawdę urodzonych w dziewięćdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym ósmym, dwutysięcznym roku, tak, czy, czy po prostu te roczniki dziewięćdziesiąte, końcówka, no to pamiętajmy, że to są czasy po prostu komputerów i tak dalej.
Na przykład wcześniejsze te reprezentacje to rzeczywiście to byli piłkarze, którzy spędzali czas po prostu po szkole na boisku, tak pod blokiem, pod domem, gdzieś po prostu w, w szkole i rzeczywiście to przygotowanie mogło być lepsze. Dzisiaj ci piłkarze głównie trenują w klubach piłkarskich, a po treningach zaraz siadają do samochodów, tak, i telefon po prostu, oczy praktycznie w telefon, czy nos w telefon i cały czas siedzą na smartfonach i tak dalej. No nie mówię, że to jest złe, bo takie są czasy, tak, tylko o to chodzi, że później to jakby kondycyjnie wychodzi. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam.